Powiedziałbym krótko, człowiekiem z klasą. Jako człowiek wiary, jako człowiek ukazujący swoje człowieczeństwo, jako człowiek Kościoła, jako wychowawca, jako duszpasterz. Pod każdym względem można się naprawdę było od niego, można wiele nauczyć. Patrzyłem chociażby na umiejętność opanowania własnych emocji, zwłaszcza kiedy były sytuacje podbramkowe. Ale widziałem zatroskanie o sprawy Kościoła, widziałem zatroskanie drugiego człowieka, widziałem zatroskanie o liturgię, o duszpasterstwo parafialne. Mimo że ksiądz Infułat już od kilkunastu lat był na emeryturze, te sprawy go zawsze mocno interesowały. Cieszył się każdymi inicjatywami, no i też był nieustannie włączony w to, co Kościół przeżywa, daje drugiemu człowiekowi. Był szafarzem sakramentu bierzmowania, dojrzałości chrześcijańskiej. Zawsze przeżywał to spotkanie z ludźmi dorosłymi szczególnie, którzy do tego sakramentu przystępowali. Ale też zatroskany wszystkimi sprawami, które dotyczyły życia Kościoła. A życie Kościoła to życie ludzi, wiernych.